Dobra, lecimy do kogutków, zobaczyć, co tam u nich słychać. dziesięć kogutków to super sprawa. O kuku! Patrzcie, nie ma już żadnego. Znaczy żadnego nie ma w szklarni. E, dwa przerzuciłem sobie do, e, do kur na wybieg. No a reszta niestety, albo stety, poszła na rosołek. Czadu dawały, głośno było. Ale no przecież mamy wieś. Tu musi być głośno, koguty muszą piać, krowy muczeć. Nie, krowy u nas nie ma. Kupiłem jeszcze sobie ee, słomy, zapas. Sześć kostek. Jedna jeszcze była, więc teraz to mi starczy na cały sezon kolejny. Nie, do, dościelam co przynajmniej raz w tygodniu. Do, dorzucam słomy, żeby czysto było w kurniku. Nie wyciągam póki co. E, więc się zużyję tej słomy. No, myślę, że do, do maja powinno wystarczyć. Dobra, biorę się za główne zadanie na dziś. Cześć, witajcie. Kolejny odcinek nadajemy z ogrodu. Styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi. Dzisiejszym tematem będzie wapnowanie drzew. I tutaj mam już wapno do bielenia pni i odkwaszania. Przeczytam wam, bo tutaj fajne informacje. Wskazówki. Bezdeszczowy dzień przy temperaturze powyżej czterech stopni. Dokładnie pokryć pnie i nasady konarów. Tak. I cele stosowania. Zabezpiecza przed przemarzaniem i pękaniem kory. Zapewnia zdrową, naturalnie gładką korę i długo utrzymuje się na roślinie. Głównym celem jest przede wszystkim to, żeby kora nie pękała na drzewach, ponieważ teraz jest mrozik, jest śnieg, śnieg odbija promienie na ciemne konary i, i, te, i ta kora pęka. Dlatego trzeba zabezpieczyć pnie drzew. Może to być wapno, najlepsze jest wapno, można białą farbą emulsyjną, Ogólnie czym, czymkolwiek białym. Ja stosuję wapno, ponieważ dodatkowo jeszcze odkwasza, zabezpiecza też przed szkodnikami w późniejszym okresie, już na wiosnę, przed tymi wszystkimi robakami, przed mszycą i tak dalej. Wypala. Dlatego właśnie wapno. No i biorę się do roboty. Tutaj jest napisane na opakowaniu, że yy, gdzie to było? Na około tam dwa i pół litra. Taki, takie opakowanie. Więc mam pięć litrów wody już naszykowane, wsypuję i mieszam. Zobaczcie tutaj na tej moreli. Świetnie widać, jak ona pęka. Tutaj samo spękania. I to wszystko trzeba e, pokryć właśnie tym wapnem. Nawet na tej moreli dam tak grubiej. Tu jakieś, o, widać, choroby zaczynają włazić. Więc, więc tutaj dam grubiej. No a tak to, o, tak już to zaczyna wyglądać. Wszystko fajnie. Jest przyjęte, że, stos-, że malujemy do pierwszych tutaj tych odnóg, co wychodzą od pnia. No ale tu na przykład tutaj e, nektarynki. Jest dość nisko, bo jest na wysokości pięćdziesięciu centymetrów. Więc najlepiej gdzieś tak stosować do metra dwudziestu. Wtedy jesteśmy pewni, że to jest bezpieczne. Tym bardziej na przykład tutaj e, u tej wisienki, no też na pięćdziesięciu centymetrach wychodzą, e, rozgałęziają się od razu na e, pięć odnóg. Więc poleciałem już wyżej. Zamalowane. Tamta wisienka to to samo. <clears throat> A w ogóle do malowania używam zwykłej szczotki malarskiej. Najlepiej, e, najlepiej się nią ma-, maluje bezproblemowo. Jedyne co, <clears throat> to wapno zrobiłem trochę za rzadkie. E, powinno być trochę gęstsze, to by tak nie płynęło. E, znaczy i tak nie płynie dość ostro, e, ale byłoby gęstsze, byłoby trochę lepsze. A tak to, o, taka zupka. Dobra, maluję dalej. W tym roku pamiętałem, że mam też drzewka owocowe na wybiegu u kur. Od razu pomalowałem. Akurat te pięć litrów starczyło na wszystko. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. <clears throat> No a przy okazji, jak już jesteśmy u kur, to te dwa kogutki mi zostały. Po minorce i włoszka, włoch.
Widzę ten jeden <clears throat> czarny podziobany już trochę. Ale niech się przyzwyczajają razem. O, a bolek musi być. Bolek do sprzedania. Już mi się nie podoba. Już go nie chcę. Kurki ładnie się niosą. Pomimo tych temperatur. I pomimo tego, że się pierzą. Bo się pierzą. Popatrzyłem, nie widać na nich żadnych robali, nic. Więc jedyne co, to muszą się pierzyć. O. Kapustkę dostają, rzuciłem im całą główkę teraz, sobie skubią. No i powiem wam, pękło mi poidło, nawet dwa. Jak były te mrozy yy, przy minus dwudziestu prawie. Woda przymarzła, ruszyłem i yy, no tutaj z tego jednego ucho się urwało, ale zrobiła się dziura. Nie wytwarzał się podciśnienie. Yy, dlatego ta woda cały czas przelatuje do wywalenia. Drugie też. Niestety muszę im dawać wodę w zwykłych jakichś tam pojemniczkach. Chcę kupić sobie teraz te poidła wiaderkowe. Wydają się, wydaje mi się, że są lepsze. Nie trzeba tam odkręcać, przestawiać, tylko od góry wodę się leje. No, ale to na spokojnie, pewnie dopiero na wiosnę. Póki co jakoś tam nie mam ciśnienia. To te poidełka. O, tutaj te kurki chodzą. Od maransów jajek jeszcze nie ma. Greenshella też jeszcze nie niesie. Więc, więc czekamy póki co na jaja. A silki w większości siedzą w kurniku. Na dwór tylko na trochę wychodzą. Jak, jak większy mróz, to tak naprawdę nawet drzwi im nie otwieram, bo po prostu nie chcą wyjść. Przyzwyczajone do kurnika, do ciepłego. Więc co je, co je będę zmuszał na siłę. Niech sobie siedzą. To jest moje statko podstawowe na ten rok. Aczkolwiek chciałbym wymienić koguta. Nie chcę koguta gołoszyjki, chcę, chcę normalnego. Tak myślę nad białym kogutem. No i marzy mi się jeszcze ruda kurka. Mam jedne w obserwacji. Zobaczymy, co tam się uda. Ale najpierw muszę się pozbyć trochę moich, bo, bo no, nie potrzebuję tak dużo. Jedyne co, to chcę kolorowo. A efekt końcowy wygląda tak mniej więcej. To najfajniej widać, jak śnieg się roztopi. Ziemia czarna, drzewka białe. Ale i tak nie jest jakoś nie wiadomo jak.
Ładnie umalowane. Teraz kolejne prace, jakie będziemy robili w ogrodzie, to przycinanie jabłonek i gruszek, ale to gdzieś za miesiąc dopiero, jak znajdę chwilę, no bo jest co przycinać. No a potem już będziemy ruszali z tematem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, hej.